Dobry wieczór wszystkim, witamy Was serdecznie. Jest rzeczywiście wieczór, godzina 19. Jadę teraz za mną na przyjęcie urodzinowe cioci Denisy. Jesteśmy zaproszeni. Karim został w domu, jest pod dobrą opieką. No i co? Zobaczcie, idziemy pod parasolem, bo po prostu pada deszcz. Mamy dosyć daleką drogę, bo musimy iść teraz na tramwaj albo autobus, zobaczymy, i później jechać metrem. Także co, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Zapraszamy Was serdecznie na ten dzisiejszy vlog.
Buziaki!
Buziaki. Dojechaliśmy do metra, jakaś muzyka tu gra. Tutaj pan na skrzypcach i pani sprzedaje róże. Czekamy właśnie na pociąg, musimy dojechać teraz do Piazza Victorii i później znowu się przesiąść jeszcze metrem. Ja nie wiem, gdzie jest ta restauracja, do której idziemy, gdzie Denisa organizuje, ale w każdym bądź razie jak już dojedziemy metrem tą ostatnią stację, to praktycznie się wychodzi i gdzieś to jest naprzeciwko wejścia do metra. Także o tyle będzie po prostu dobrze, że nie trzeba będzie iść jakoś długo w tą deszczową pogodę. Dojechaliśmy właśnie, tutaj też pada deszcz, Anna sprawdza na mapie, gdzie my musimy iść. I jesteśmy, powiem tak, lokacja, gdzie diabeł mówi dobranoc, jest to naprawdę gdzieś daleko. Idziemy w tym deszczu pod parasolem, trzeba uważać, bo kałuże duże są wszędzie.
Urodziny siostry Any Denisy odbyły się w jednym z lokali w Bukareszcie. Gdy tylko przyjechaliśmy na miejsce, to właśnie ona pierwsza nas przywitała, uśmiechnięta i wzruszona tym wyjątkowym dniem. Od razu udało się zauważyć piękny wystrój sali. Były balony, a wśród nich duża, efektowna trzydziestka, symbolizująca jej okrągłe urodziny. Przygotowano również tablicę ze zdjęciami pamiątkowymi oraz kieliszki z nadrukowanymi fotografiami zaproszonych gości, przy których można było robić sobie zdjęcia. I tak właśnie wielu z nich robiło, uwieczniając tę chwilę na pamiątkę. Całość była bardzo dopracowana i widać było, że włożono w to mnóstwo serca. Ten wieczór miał w sobie coś naprawdę wyjątkowego. Nie tylko ze względu na piękny wystrój, ale przede wszystkim przez ludzi, którzy się tu zgromadzili. Czuło się radość, wzruszenie i atmosferę prawdziwego świętowania ważnego momentu w życiu Denisy. Na jednej z części sali przygotowano kącik ze słodkościami i deserami, które czekały na przybyłych gości. Obok znajdowały się również różnego rodzaju przystawki, tak zwana zimna płyta, z której każdy mógł skorzystać. Sala taneczna była już gotowa, stoły pięknie nakryte, a atmosfera powoli zaczynała nabierać wyjątkowego, świątecznego klimatu.
W międzyczasie zaczęli pojawiać się kolejni goście. Jedni witani ciepłym uściskiem, inni głośnym śmiechem i krótkimi rozmowami przy wejściu. Denisa podchodziła do każdego, przytulała, dziękowała za przybycie i było widać, jak bardzo ten wieczór jest dla niej ważny. Oczywiście mogliśmy też zamówić coś do picia i wznosząc kieliszek, wypiłem toast za solenizantkę, za Denisę i jej piękną trzydziestkę. DJ, który prowadził tę imprezę, od samego początku panował nad klimatem, wyczuwając nastroje gości. Umiejętnie miksował utwory od nowoczesnych hitów, pop i dance po kultowe kawałki, przy których kiedyś bawili się wszyscy. Jego ręce na konsoli, ruchy w rytm muzyki i wyczucie momentów, w których zmieniać tempo sprawiały, że każdy, kto spojrzał na parkiet, czuł, że zaraz coś się wydarzy. Była w tym pewna magia. Muzyka zdawała się wywoływać uśmiechy, jeszcze zanim ktokolwiek postawił pierwszy krok. Parkiet powoli zaczął się zapełniać. Na początku pojawiły się pojedyncze osoby, nie mogące już dłużej usiedzieć przy stołach, a zaraz potem dołączali kolejni. Ludzie ruszali się w rytm muzyki, śmiech mieszał się z rozmowami, a atmosfera gęstniała z każdą minutą. I tak rozpoczęły się prawdziwe tańce. Większość czasu spędzałem na parkiecie z Aną. Razem oddawaliśmy się rytmowi, śmiejąc się, wymieniając spojrzenia pełne radości i ciesząc się każdym momentem. Obok nas tańczyła Denisa, promieniejąc szczęściem i wzruszeniem, a wkrótce dołączyła Katalina i inni goście. Parkiet wypełniał się powoli, by wkrótce stać się miejscem tętniącym energią, ruchem i spontaniczną radością. Z każdą kolejną piosenką ludzie bawili się coraz bardziej. Gesty, zachęty, uśmiechy, wspólne tańce, wszystko łączyło się w jedną radosną całość. Codzienne troski i obowiązki zniknęły na moment, ustępując miejsca czystej, nieokiełznanej zabawie. Każdy utwór zdawał się podsycać energię sali, a goście wciągali w nią kolejnych uczestników. Choć goście świetnie bawili się przy nowoczesnych hitach i niezapomnianych kawałkach pop i dance, w sercu każdej rumuńskiej imprezy, nawet urodzinowej, kryje się coś więcej. To tradycja, która nie pozwala zapomnieć o korzeniach, bo prawdziwa zabawa po rumuńsku zawsze ma w sobie element wesela i w tym właśnie momencie pojawiła się tradycyjna rumuńska muzyka grana na skrzypcach. Parkiet zmienił się natychmiast. Ludzie zaczęli tańczyć w kółeczku, machając nogami, podskakując, obracając się w rytm melodii. Atmosfera, która wcześniej była nowoczesna i taneczna, nagle przerodziła się w coś znacznie bardziej spontanicznego, pełnego energii i śmiechu. Dokładnie tak, jak na prawdziwym rumuńskim weselu. To był moment, w którym każdy mógł poczuć autentyczną radość, którą przynosi tradycja i wspólne świętowanie.
Ta mieszanka nowoczesności i folkloru sprawiała, że impreza stawała się jeszcze bardziej wyjątkowa. Goście bawili się nie tylko w rytm muzyki, ale też w rytm kultury, która w Rumunii łączy pokolenia i sprawia, że każda zabawa staje się niezapomnianym przeżyciem. Światła w sali rozbłysnęły, a parkiet na chwilę opustoszał. Ludzie potrzebowali krótkiego oddechu po intensywnych tańcach. W tym momencie na stołach pojawiło się jedzenie, które wyglądało i smakowało wyśmienicie. To była idealna chwila, żeby na moment złapać oddech, porozmawiać i naładować energię przed kolejną falą zabawy.
Wyszliśmy za mną, żeby się trochę przewietrzyć. Przyjęcie jest naprawdę bardzo sympatyczne. Tutaj większość to zobaczycie po prostu z takim moim voice-overem, żeby opisać, jak tutaj spędziliśmy czas, bo po prostu jest muzyka i ze względu na prawa autorskie do muzyki, no to nie będę w stanie tutaj oddać tego, przy jakiej muzyce się bawiliśmy, ale była to muzyka po prostu raczej nowoczesna, nie taka jak na weselach, że skrzypce, skrzypce <laughs> i tak dalej, bez tej wiolonczeli, także tutaj naprawdę jestem bardzo zadowolony. Jedzenie uważam, że było naprawdę dobre. Bardzo dobrze tutaj spędzamy czas. Myślę, że Denisa na pewno stanęła na wysokości zadania, żeby nas tutaj wszystkich ugościć i jesteśmy jej po prostu bardzo wdzięczni za to, że po prostu fajnie to tak zorganizowała. Jutro jeszcze zrobię jakieś takie moje podsumowanie, jak to było. W ogóle to przyjęcie miało się odbyć w innym miejscu, ale jesteśmy tutaj i dobrze, że tu, bo tak to musielibyśmy jechać poza Bukareszt i to byłoby bardzo daleko. A tutaj, mimo iż jest daleko od Popești-Leordeni, ale mogliśmy dojechać metrem, a nie gdzieś tam prosić kogoś, żeby ktoś nas podwiózł samochodem. Więc tak jest, wyszliśmy się przewietrzyć, bo naprawdę tam jest atmosfera, jak to się mówi, gęsta, ale od tego, że jest <laughs> mało powietrza, bo wszyscy oddychają. I po prostu chcieliśmy się chwilę tutaj tak za mną skorzystać z tego powietrza i tak odpocząć. Ale naprawdę jest fajne przyjęcie. Jestem wdzięczny Denisie, że fajnie to tak zorganizowano. I co? Wy zobaczyliście już pewnie z voice-overem, jak to wyglądało, a ja jeszcze jutro zrobię jakieś podsumowanie.
Choć oczy wszystkich były zwrócone na Denisę, prawdziwą, niezauważoną, ale absolutnie nieocenioną gwiazdą wieczoru był kelner Adrian. Już od początku zwracał moją uwagę, nie tylko tym, że zawsze dbał, żebym miał coś do picia, ale też tym, jak naturalnie wplatał się w rytm imprezy. Najpierw przyniósł mi whisky, którą z przyjemnością wypiłem, później aperola, a potem nawet szklankę wódki. Kiedy w końcu postanowiłem odpuścić alkohol, żeby nie zawieść Adriana, poprosiłem go po prostu o wodę i wtedy widać było, jak bardzo spełnia go to, że może dbać o gości.
Adrian nie był zwykłym kelnerem, łapał rytm muzyki, od czasu do czasu potańczył, a przede wszystkim zachęcał wszystkich do zabawy, podchodził do stolików, uśmiechnięty, zapraszał do tańca mnie, Anę i innych gości, którzy siedzieli przy stołach. Jego energia była zaraźliwa, nawet najbardziej oporni w końcu wstawali i ruszali na parkiet. To dzięki niemu atmosfera stawała się jeszcze bardziej radosna, spontaniczna i pełna śmiechu. Nie da się ukryć, Adrian był nieocenioną gwiazdą wieczoru. Nie tylko serwował drinki, ale również serwował uśmiech, energię i zachętę, która sprawiała, że każdy czuł się częścią tej wyjątkowej imprezy. Bez niego ta noc nie byłaby tak pełna życia i radości. Adrian wszedł z kieliszkami szampana i wtedy rozpoczął się kolejny kultowy moment tej imprezy u Denisy. Razem z szampanem pojawił się tort przyozdobiony płonącymi racami i świeczkami, które migotały w całej sali, rzucając ciepłe światło na twarze gości. Denisa wzięła tort w ręce, zdmuchnęła świeczki, a płonące race wciąż błyszczały, tworząc niemal magiczną atmosferę. Pewnie pomyślała swoje życzenie, a w jej oczach widać było podekscytowanie i radość. Z kieliszkiem szampana w dłoni zaczęła podchodzić do każdego gościa, stukając się z nim i rozprzestrzeniając pozytywną energię. Goście odpowiadali uśmiechami, śmiechem i wspólnym śpiewem tradycyjnego La mulți ani po rumuńsku. Cała sala wypełniała się radością, a każdy chciał być częścią tej chwili. Ludzie robili zdjęcia, nagrywali krótkie filmiki, podziwiali tort i płonące race, a atmosfera była pełna spontanicznej zabawy i świętowania. Denisa podeszła do tortu wraz z najbliższymi, siostrami Aną i Niko i przyjaciółkami. Razem ujęły nóż i symbolicznie ukroiły pierwszy kawałek tortu.
I dzień dobry, już jesteśmy w domu. Słuchajcie, dzisiaj świętujemy z kolei imieniny Karima, ale nie, że imię jego Karim, tylko jego drugie imię Andrzej, ponieważ tak ma na drugie po dziadku, czyli można by to powiedzieć, że jest Andrzej po prostu. <laughs> Jak, no Karim, dobrze, Karim, ale okej, jesteś Karim. <laughs> Ale Andrzej na drugie i co świętujemy, mamy dla niego tort, także już teraz zobaczcie, jak będziemy tutaj kroili torta i co, i będzie na pewno fajnie. Dzień dobry, Karim. Co to masz? Imieniny? Nie? Nie są imieniny?
Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani.
Trăiască, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască. Mulți ani.
Brawo! Już zdmuchnąłeś? Brawo!
Cine să trăiască, cine să trăiască.
Ja.
Pot să mănânc tortul?
<laughs> No, zjesz, zaraz będziemy kosztować.
Da, mănâncă, haide.
Jaki jesteś?
<laughs> Te-am
Nu.
Jaki jesteś solenizant?
murdărit.
Jesteś solenizant, wiesz o tym? No, ten...
La mulți ani, Karim! Stai că taie mami.
La mulți ani, wszystkiego najlepszego.
Pot să luau
La mulți ani, Andrei!
Proszę bardzo.
un mango?
Da, stai așa, uite.
Taki jesteś Andrzej, jesteś Andrzej. <laughs> Jesteś...
Am suflat în lumânarea aia.
Da, bravo, și ai stins-o.
Tak, tak, zdmuchnąłeś świeczkę, brawo.
Da, am stins-o.
Ai stins-o, bravo.
Am stins-o.
Zgasiłeś ją, zgasiłeś, no.
Jakiś pan z kubłem na śmieci szedł i go tak tutaj ciągnął za sobą i zaczął mieć taki monolog do mnie <laughs> i opowiada tutaj, że czuć grillem, że gdzieś tutaj ktoś robi grilla i faktycznie czuję tego grilla. <laughs> Miał rację, miał rację. Także taki spontaniczny, ale nie nagrałem tego, mamy się sobie tak, no cóż będę go nagrywał. Idę sobie tutaj, słuchajcie, na spacer. Chciałem podsumować tego vloga. W ogóle spacer to jest coś, co mi teraz dobrze zrobi. W nocy, jak też wychodziliśmy tam z tego lokalu momentami, żeby się przewietrzyć, to też dobrze robiło, bo powiem tak, ja codziennie wstaję wcześniej, godzina 6 czy też 6:30 i ja już o północy tam na tym przyjęciu to no, ciężko było już mi po prostu <laughs> wytrzymać, bo już byłem zmęczony, już byłem po prostu śpiący. No i tak to jest, no ale jak wyszliśmy za nam się przewietrzyć, no to było lepiej i tak byliśmy kilka razy też, bo po prostu no, chcieliśmy zaczekać do tego momentu, aż będzie tort. No i po torcie, no to jeszcze chwilę posiedzieliśmy i po prostu już pojechaliśmy tutaj do domu. Przyjechaliśmy z Gabi, czyli Gabriel i Niko, ponieważ oni zostali u nas na noc. No i co? I no tak też było. Dzisiaj słuchajcie, no to Anna wstała wcześnie, 8:30, ale oni teraz śpią z Karimem, a ja, ponieważ pospałem do <laughs> 11:30, ale ja musiałem odespać. Jak myśmy wrócili po trzeciej, w pół do czwartej do domu, zanim też chwilę, wiecie jak to jest, no nikt nie przyjdzie i w butach się rzuci na łóżko, no <laughs> trzeba trochę się oporządzić różne rzeczy. No i więc położyłem się spać około czwartej i musiałem to wszystko odespać, te wszystkie poranki wczesne, kiedy, słuchajcie, wstawałem, tak, także ja pospałem dosyć długo, oni w tym czasie rano przygotowali jeszcze
To ciasto dla Karima, tak. Taka zdrowa wersja, może nie w 100%, ale na jakiejś mące bezglutenowej i tak dalej. Także miło. Karim, tak jak mówię dzisiaj, te Andrzejki obchodzi. Święty Andrzej, bo ma na drugie imię po prostu tak po dziadku. No i chwilę, on już się nie mógł doczekać po prostu tego ciasta, no bo jak to dziecko, więc nawet nie jedliśmy śniadania, on zjadł, nie wiem czy coś jadł później, czy coś jadł wcześniej, chyba jadł coś wcześniej. Ja nie jadłem nic dzisiaj, oprócz tego ciasta, bo po prostu byłem już tak najedzony tam na tym przyjęciu. Teraz nie jestem w stanie nic w sumie jeść, kawę sobie wypiłem. Nie przesadziłem jakoś z alkoholem, bo nie piłem tego alkoholu dużo, więc nie mam jakiegoś kaca czy coś takiego, żeby mnie głowa bolała. Po prostu byłem zmęczony. A wczoraj no to wypiłem sobie tam trochę whisky wyborowej <laughs> i Aperol, a później gin z tonikiem, co mi przyniósł jeszcze Adrian, który był hitem tego wieczoru. W moim przekonaniu taki chyba niedostrzegany był, <laughs> ja go dostrzegłem jako filmowiec, operator kamery i człowiek, który ma taką właśnie podzielną uwagę i zwraca uwagę na takie szczegóły, tak? Bo ja zwracam dużą uwagę na szczegóły, filmując, robiąc zdjęcia i tak dalej, więc po prostu Adrian przykuł na pewno moją uwagę szybko i też widzieliście na tym voiceoverze, który przygotowałem i tam skomentowałem, jak to było, bo nie mogłem inaczej tego też zrobić. Tam szła głośna muzyka, nic by nie było słychać poza tą muzyką i miałbym jakieś prawa autorskie do tej muzyki na 100% by mi wyszły, jakbym to miał udostępnić, więc muzyka była moja, którą postawiłem, za którą płacę i mam licencję na nią, więc dlatego tak ten vlog powstał i ogólnie vlogi powstają właśnie w ten sposób, tak? No. Także tak to jest. W takich ramach, słuchajcie, wyjaśnienia tego wszystkiego. No i co, mam nadzieję, że Wam się podobało. My mamy dzisiaj w ogóle to jest 30 listopada, jak ja nagrywam tego vloga, bo te vlogmasy powstają wcześniej. One powstają wcześniej z racji tego, że chcę, żeby każdy vlog był w jakiś sposób dopracowany, żeby tam się coś więcej działo, żebym miał też przemyślane jakieś tematy, o których chcę pomówić w tych vlogmasach, więc robię sobie to już zawczasu i żeby to się dobrze po prostu oglądało, przynajmniej w moim przekonaniu. Ja chcę mieć poczucie, że coś zrobiłem dobrze. Jeżeli
będzie inaczej, no to wy to ocenicie po prostu w komentarzach. No, także tak to jest. I co więcej, zobaczymy, jak będzie przemijało też to dzisiejsze popołudnie. Myślę, że tak bardzo raczej leniwie. Jutro mamy dzień wolny, bo tutaj jest święto 1 grudnia, także dobrze, ja się cieszę, że sobie trochę coś odpoczniemy też jeszcze, bo myślę, że dzisiaj po tym przyjęciu i tak dalej, okej, oni sobie śpią, ja wstałem niby późno, ale człowiek jest taki jeszcze taki, wiecie, taki no <laughs> niedorobiony, można tak to nazwać, nie wiem jak to powiedzieć, tak? Także tak to, słuchajcie, bywa. Dobra, ja już kończę tego dzisiejszego vloga, bo znowu przedłużam coś na koniec, ale to takie moje podsumowanie, no. Ktoś ma ochotę, to posłucha i tyle. Zostawiajcie wasze komentarze, subskrybujcie nasz rodzinny kanał. Co więcej, udostępniajcie te vlogi, żeby się niosły w otchłaniach YouTube'a. No i pozdrawiam was Popeszti Lordeni, trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.
As long as you're there.